Kolejna świetna opcja związana z tekstem to umieszczanie tekstu wewnątrz dowolnie utworzonego kształtu. No jak do tej pory oczywiście tworzyłem prostą ramkę tekstową, oczywiście no mniejszą, szerszą, wyższą, ale był to prostokąt lub kwadrat, prawda? I w tym kontrol V, w tym jakby kształcie umieszczałem tekst. Ok, teraz pokażę Wam możliwość umieszczenia tekstu w dowolnym kształcie, oczywiście wewnątrz tego kształtu. I tu możemy skorzystać z gotowych obiektów i możemy oczywiście korzystać z, z kształtów, które sami utworzymy. Prawda? Nie ma tutaj żadnych problemów z tym. Na początek narzędzie, prawda? Z panel, prostokąt z zaokrąglonymi narożnikami. Niech to sobie będzie o tej wielkości, prawda? No i zróbmy to w ten sposób, że narzędzie, prawda, zaznaczanie bezpośrednie i te narożniki bardziej zaokrąglone. O właśnie, takie mocno zaokrąglone. Wybieram teraz to narzędzie, narzędzie tekst akapitowy. Przysuwam kursor do ścieżki, klikam. Pojawia się kursor. Oczywiście ustawiam wielkość czcionki, typ. To też można później zrobić, nie ma z tym problemu. I po prostu mój tekst, który miałem wcześniej skopiowany, wklejam. kontrol V. Proszę bardzo. Widać, tekst przybrał dokładnie ten kształt, prawda, który sobie tutaj narysowałem, ustaliłem. Oczywiście funkcjonuje to teraz, ja niepotrzebnie wypełniałem to kolorem, bo oczywiście zapomniałem o tym, że funkcjonuje to w ten sposób, że nie ma tu znaczenia wypełnienie kolorem, bo po prostu to dotyczy tylko kształtu, który tekst przyjmuje. Gdybym teraz zmieniał kolor, no to ten tekst, o, inaczej oczywiście, trzeba wybrać tutaj, prawda? Zatwierdzić i teraz zmieniam kolor. Tekst jest czerwony, niebieski, zielony. Tu nie mówiłem także o tym, można dodać obrys. Tu oczywiście musiałbym przejść do, zwiększyć ten tekst, o taki duży, żeby było to widać. I na przykład dodać obrys, niech to sobie będzie czarny. No jest zbyt duży jeden punkt, prawda? To ustalimy taką wartość zero przecinek trzy. No i proszę bardzo, minimalny taki obrys. Nawet zrobimy to zero przecinek pięć. O, i teraz widać, prawda? Wyraźnie. Czyli jak, jak wiadomo, do obiektów obrys funkcjonuje, tak samo do tekstu. Nie ma z tym problemu, możemy dodawać. No ale nie, nie o tym w tej, tej części chciałem mówić, to tylko jeszcze uzupełnienie do podstaw. Czyli wyłączę sobie ten obrys, tekst tutaj zmniejszę do dziesięciu. No to jest taki regularny kształt, prawda? Usunę ten obiekt. Zamkniemy ten panel. No to bierzemy teraz się za całkowitą <laughs> abstrakcję. No to dobrze, rysujemy ścieżkę, dowolny kształt, taki pokręcony, niech sobie będzie, proszę bardzo. No, bez takich ostrych elementów. No i zróbmy taki o łuk. Świetnie. Oczywiście wybieramy narzędzie tekst akapitowy. Klikam na ścieżce i kontrol V wklejam. Proszę bardzo. Tekst dopasował się dokładnie na tyle, ile mógł oczywiście, prawda, do mojego kształtu. No nic nie stoi na przeszkodzie, abym ten kształt modyfikował. Wybieram narzędzie zaznaczanie bezpośrednie. Chwytam tutaj za ten punkt kontrolny i na przykład wyciągnę go nieco do góry i troszeczkę zmienię jego układ, przez co troszeczkę lepiej ten tekst, prawda, tak jakby się dopasowywał. Może troszeczkę go rozsunę jeszcze. No to nie był dobry pomysł, aby go rozsuwać. Ok, zostawmy to tak jak jest. Czyli widać, że modyfikując ścieżkę, no oczywiście dalej mogę to skalować, powiększać, no dowolne rzeczy, prawda, robić tutaj, obracać, co tam potrzebuję. Tekst w sposób, no jak najlepszy, przynajmniej program się stara jak najlepiej dopasować to do tego kształtu, który utworzyłem, prawda? Usunę to, zaznaczymy, usuniemy. Wróćmy do takiego kształtu, który jest no bardzo, bardzo ostry, prawda? Gwiazdka. Dodamy dwa ramiona może. Taki, no za duża. I popatrzmy teraz, jak to wygląda. No i oczywiście wybieramy odpowiednie narzędzie. Klikam na ścieżkę. kontrol V. Proszę bardzo. Tekst dopasowany do gwiazdy. Mogę edytować w każdej chwili. Proszę bardzo, z tej gwiazdy robię teraz zaokrąglone takie elementy. OK, proszę bardzo, tekst się automatycznie dopasowuje. Mogę oczywiście w dalszym ciągu edytować to wszystko, mniejszą czcionkę jeszcze, prawda, proszę bardzo, no taka malutka to już nie bardzo, ok, w ten sposób. Odległości między wierszami zmniejszymy, proszę bardzo, dowolnie. Czyli podsumowując ten film, możemy utworzyć absolutnie dowolny kształt, do którego, do wewnątrz tego kształtu jakby, możemy wstawić tekst. I oczywiście w dalszym ciągu ten tekst, jak było widać przed chwilą właśnie, podlega edycji, czyli wszystkie zmiany, które dla tekstu można zastosować, można je także zastosować w sytuacji, kiedy tekst przyjął jakiś określony przez nas kształt.